Dzień dobry, przed mikrofonem Piotr Pogorzelski. W dzisiejszym podcaście przyjrzymy się zniszczeniom infrastruktury energetycznej na Ukrainie, których dokonała Rosja w ostatnim czasie. Połączymy się z polskim ekspertem, który obecnie przebywa we Lwowie. Jeszcze małe ogłoszenie dla moich patronów. W serwisie Patronite mam bezpłatne kody dostępu do mojego innego podcastu Zrozumieć Wschód, który przygotowuję dla OpenFM. Opowiadam tam o ostatnich 30 latach państw byłego Związku Radzieckiego, starając się wytłumaczyć, dlaczego poszły one całkiem różnymi drogami. Zachęcam zatem do wsparcia na Patronite i zrzutce oraz śledzenia profili Po prostu Wschód na Facebooku i Instagramie oraz mojego prywatnego na Twitterze, a także słuchania Radia Wschód na Spotify. Łączymy się z Lwowem, gdzie jest Maciej Zaniewicz, ekspert Forum Energii zajmujący się ukraińską energetyką. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Od 10 października Rosjanie regularnie atakują infrastrukturę energetyczną Ukrainy. Zacznijmy od Lwowa, gdzie obecnie przebywasz. Jaka tam jest sytuacja? No mam nadzieję, że ten brak prądu nie przerwie naszej rozmowy, jeżeli w ogóle takie rzeczy się we Lwowie zdarzają.
Nie, we Lwowie sytuacja jest spokojna i stabilna, chociaż obecnie znajduje się w całkiem niedalekiej odległości od elektrociepłowni, które niestety zdarzają się dosyć często, są celem ataków i to nie tylko w centrum kraju czy przy granicy z terenami okupowanymi, ale również w głębi kraju. Sytuacja we Lwowie akurat jest bardzo stabilna, nie ma przerw w dostawach prądu. Najgorsza sytuacja jest w Kijowie, obwodzie kijowskim i obwodach okolicznych, w których planowane i nieplanowane wyłączenia prądu niestety są już codziennością z uwagi na problemy z ustabilizowaniem sieci.
To jest Kijów, obwód kijowski. Jakie jeszcze obwody?
To jest sytuacja, która jest dosyć dynamiczna, jak to podczas wojny bywa. Jest to mniej więcej od 7 do 10 obwodów centralnych, czyli jak weźmiemy obwód kijowski, to wszystkie sąsiadujące praktycznie obwody mają ten sam problem.
Rozumiem, że to jest efekt tych ataków, które przeprowadza Rosja niemal od początku października. Czy my wiemy, czy są takie informacje dokładne, co Ukraina straciła, co ucierpiało w wyniku tych ataków? Bo władze mówią, że ucierpiało 40% infrastruktury energetycznej. Co to dokładnie jest? Czy to są elektrownie, elektrociepłownie, czy to są stacje transformatorowe?
Te ataki już nawet wcześniej się zaczęły, bo już we wrześniu zaobserwowaliśmy większą aktywność na tym odcinku Rosjan. To znaczy miesięcznie to już notowaliśmy wzrost z 4 do około 12 ataków na infrastrukturę energetyczną, ale sam październik to już 69 ataków, więc widać, że Tuż przed zimą Rosjanie postawili sobie za cel właśnie zniszczenie tej infrastruktury, no i spowodowanie bądź co bądź katastrofy humanitarnej w Ukrainie. Natomiast jeżeli chodzi o dokładne cele i konsekwencje, w tym momencie bardzo ciężko jest oceniać. Ukraińcy też przestali raportować do Międzynarodowej Agencji Energetycznej skalę wpływu tych bombardowań na poziom generacji, więc choćby pod tym względem ciężko jest to oceniać. Na pewno to wiemy, że głównym celem są stacje transformatorowe, a nie same elektrownie. I z tym jest największy obecnie problem, ponieważ po prostu brakuje części do wymiany, nie wspominając już o tym, że w warunkach ostrzału sama naprawa jest skomplikowanym i niebezpiecznym procesem. W związku z czym to jest główna bolączka, ale oprócz tego celem są również same elektrownie i elektrociepłownie. I mówimy tutaj głównie o obiektach węglowych. Głównie są to elektrownie, elektrociepłownie węglowe, które po prostu są najprostszym celem, bo są duże, ich lokalizacja jest znana i skutek takiego ostrzału jest dużo bardziej dotkliwy niż na przykład ostrzału energetyki odnawialnej, która jest bardziej rozproszona. No i oczywiście bardziej niż energetyki jądrowej, której skutki takiego ostrzału mogłyby być dużo, dużo bardziej katastrofalne. W związku z czym obecnie szacuje się, że około 40% elektrowni i elektrociepłowni zostało w jakimś stopniu zniszczone bądź uszkodzone w takim stopniu, który nie pozwala na ich bieżące użytkowanie. I sytuacja jest o tyle trudniejsza w przypadku elektrociepłowni, że wiele miast było zasilanych głównie poprzez elektrociepłownie. Zresztą tak jak to ma miejsce w Polsce na przykład. Ich uszkodzenie oznacza jednocześnie nie tylko brak dostępu do prądu, ale również brak dostępu do wody, bo pompy są przecież zasilane prądem. No i brak dostępu do ciepła, który może być najbardziej dotkliwy, gdy temperatury już zaczną spadać poniżej zera.
Ty wspomniałeś o stacjach transformatorowych. Dlaczego one się stały celem? Czy właśnie nie łatwiej jest tak naprawdę atakować właśnie elektrociepłowni?
One są prostszym celem, ponieważ nie są w żaden sposób osłonięte, są po prostu na widelcu i choć spółki energetyczne starają się je osłaniać blokami betonowymi, no to jest to raczej zabezpieczenie przed ewentualnymi odłamkami, natomiast gdy taki dron spadnie z góry, no to stopień uszkodzeń jest znaczący i naprawa jest też czasochłonna. Tak, łatwo też jest trafić w samą halę generatorową, ale prawdopodobieństwo, że jednak ona przetrwa, jest wyższe niż w przypadku samych sieci, samych stacji transformatorowych. Ja bym tak tłumaczył te decyzje ze strony Rosji.
Możemy trochę powiedzieć o tym, jak wygląda generacja energii w Ukrainie. Czy są to głównie elektrownie jądrowe, czy to są elektrociepłownie? No bo kraj ten właściwie do niedawna, nawet po 24 lutego, był eksporterem energii elektrycznej, więc rozumiem, że te możliwości i potencjał był dość duży.
Tak, był dość duży, dlatego że duże były też nadwyżki energii w Ukrainie. Jeżeli chodzi o samą moc zainstalowaną, to wynosi ona Około 54 gigawat, a konsumpcja w takich szczytowych momentach rosła do 20-25 maksymalnie, więc ten zapas mocy był całkiem spory i potencjał do eksportu też był znaczący. Ukraińska energetyka bazuje głównie na energetyce jądrowej, która odpowiada za ponad połowę prądu produkowanego w Ukrainie i to jest tak zwana elektrownie pracujące w podstawie, czyli na zadanym poziomie stabilnie. Oprócz tego mamy dosyć spory udział elektrowni węglowych, które razem z elektrowniami wodnymi pełnią funkcję stabilizującą, czyli w momentach zwiększonego zapotrzebowania zwiększają one po prostu swoją wydajność, swoją generację. I to jest też dlatego duży problem systemowy, że właśnie te elektrownie węglowe padają celami ataków, bo problematyczne staje się bilansowanie tego zapotrzebowania szczytowego i jedynym rozwiązaniem w miejscach, gdzie najbardziej dotknięte są bombardowaniami te elektrownie, to jest po prostu wyłączanie prądu. Koniec końców mamy jeszcze elektrownie wiatrowe i słoneczne, które ostatnimi czasy bardzo dynamicznie się rozwijały w Ukrainie za sprawą wysokich tak zwanych zielonych taryf, czyli po prostu dopłat do rozwoju tej technologii. I tutaj z kolei problem głównie polega na tym, że elektrownie wiatrowe zwłaszcza były budowane przede wszystkim na południu i wschodzie kraju, ponieważ tam wietrzność była najbardziej sprzyjająca i te tereny obecnie są terenami okupowanymi, przez co na przykład jeżeli chodzi o elektrownie wiatrowe, to choć zniszczenia są stosunkowo niewielkie, bo tylko około 8% zostało zniszczonych bądź uszkodzonych, o tyle już okupowanych jest ponad 80%, więc elektrownie wiatrowe praktycznie zostały wycięte przez okupację.
Jeszcze jedno pytanie dotyczące zaporowskiej elektrowni jądrowej, największej elektrowni tego typu w Europie. Jak to, że ona jest poza kontrolą Ukrainy i chyba już jest przyłączona do rosyjskiej sieci, czy też odłączona od ukraińskiej, wpływa na sytuację energetyczną Ukrainy?
Tak naprawdę od marca tutaj ten wpływ jest znikomy, wręcz żaden od września. Z uwagi na to, że od momentu okupacji samej elektrowni czymś już wręcz codziennym jest bombardowanie sieci okolicznej po to, żeby właśnie odciąć zaporowską elektrownię jądrową od sieci ukraińskiej. Ostatnio znowu do tego doszło i znowu ukraiński operator naprawił te sieci, co jest niezbędne do tego, żeby zachować chłodzenie, ale też zachować ogrzewanie dla Enerhodaru okolicznego. Zaporowska elektrownia jądrowa jest jednocześnie dostawcą ciepła do okolicznego miasta. I w tym momencie głównym wyzwaniem jest to, żeby zapewnić obieg ciepłej wody, która po prostu dostarczy ogrzewanie dla okolicznego miasta. Natomiast same reaktory są w większości wyłączone, dwa w tym momencie są w rezerwie. W zasadzie zagrożenie w tym momencie radiacyjne, nawet w wypadku uszkodzenia reaktora, no nie byłby to Czarnobyl, to z pewnością.
Zagrożenie jest dużo niższe, choć oczywiście jest i sam fakt tego, że rozmawiamy na temat możliwości zbombardowania samej kopuły reaktora jest czymś absolutnie niedopuszczalnym ze strony Rosji. Natomiast sytuacja jest trudna i niestety pod tym kątem nie ulega poprawie, bo włączenia generatorów diesla po to, żeby utrzymać obieg wody w reaktorze, są czymś niestety, co się zdarza bardzo, bardzo często.
I teraz takie pytanie, typowe pytanie laika, czy nie można tego zbalansować właśnie za pomocą energii elektrycznej wytwarzanej w innych regionach, tam gdzie te elektrownie nie ucierpiały w wyniku rosyjskich ataków? Bo ja pamiętam, że przedstawiciele ukraińskich władz tak to tłumaczyli, że mieszkańcy Ukrainy powinni zrozumieć, że nawet jeżeli u nich elektrownia nie została zbombardowana, to mogą być kłopoty z prądem, dlatego że system trzeba zbalansować. Czy to jest w ogóle możliwe i czy to jest łatwo zrobić, jeżeli to jest możliwe?
To jest stosunkowo łatwo zrobić, jeżeli nie ma problemu z sieciami, jeżeli nie zostały uszkodzone główne węzły, one również padają celami ataków i wtedy może się okazać tak, że przesłanie tej energii staje się fizycznie po prostu niemożliwe. Dlatego też rozwiązaniem nie jest import energii elektrycznej z zagranicy. Ukraina przestała eksportować 11 października po takiej pierwszej fali dużych ataków, przestała eksportować energię elektryczną, ale nie zaczęła jej importować, bo to nie poprawiłoby sytuacji. Jak wspomniałem, choćby teraz, będąc w Lwowie, nie ma żadnego problemu z energią elektryczną. No ale jak przemieścimy się już kilka obwodów dalej na wschód, problemy są spore, a niestety zrównoważenie systemu jest bardzo trudne, wręcz niemożliwe z uwagi na uszkodzenia sieci. Dlatego też to jest w tym momencie priorytet, ich naprawa i z grubsza ujmując, ukraińskie władze i biznes wręcz jeździ po Europie i stara się ten sprzęt zdobyć, ale zresztą też państwa G7 zapowiedziały wsparcie w tym zakresie, bo rzeczywiście zaraz obok obrony przeciwlotniczej, jeżeli chodzi o system elektroenergetyczny, to właśnie wyposażenie niezbędne do naprawy sieci jest w tym momencie priorytetem.
Oprócz tego, rozumiem, też są potrzebne generatory i to nie zwykłe generatory, a takie generatory, które są większej mocy, to znaczy kontenerowe, które są w stanie zapewnić zasilanie też może nawet całych budynków.
Tak, zgadza się. To jest też sprzęt przekazywany, bo niestety Ukraina szykuje się do tego, że te ataki będą kontynuowane, a wręcz mogą się nasilić. Stąd też zapowiedzi opracowywania planów ewakuacji nawet całego Kijowa. W związku z tym, że rzeczywiście ciężko nam w tym momencie oceniać, jaka będzie możliwość, zdolność Rosji do ponawiania tego typu ataków i rzeczywiście generatory będą potrzebne, ale również chociażby opał. Stąd plany ukraińskich władz bardzo intensywnego, plany, które są realizowane, intensywnego gromadzenia chociażby drewna na opał, dystrybucji tego drewna za darmo grupom najbardziej dotkniętym, czyli rodzinom wielodzietnym, czy też osobom w podeszłym wieku, tak żeby uchronić te osoby przed po prostu ryzykiem zamarznięcia.
Jak teraz rozmawiasz we Lwowie z mieszkańcami Lwowa, czy też z ekspertami, jaki jest nastrój przed tą zimą? Czy to jest nastrój mobilizacji, rezygnacji, czy nastrój taki bardzo pesymistyczny w związku z tym, co się dzieje?
Myślę, że to się bardzo waha i to też bardzo zależy od personalnych, indywidualnych doświadczeń właśnie regionalnych, bo jeżeli w tym momencie porozmawiamy z kimś z Kijowa, no to nastroje są raczej minorowe, bo dotyka to ich w tym momencie. Lwów, wydaje mi się, jest troszkę taką enklawą spokoju, bo rzeczywiście tutaj też przyjeżdża sporo ludzi z całego kraju po to, żeby trochę odpocząć od wojny. Tutaj rzeczywiście nastroje są, powiedziałbym, dużo lepsze, bo też to pod kątem energetycznym nie dotyka aż tak bardzo tego regionu, ta sytuacja, te doświadczenia są zupełnie inne. Natomiast jeżeli chodzi o stosunek władzy czy też środowiska energetycznego, no to tutaj nastroje są ciężkie, natomiast mobilizacja jest olbrzymia. To te trudne nastroje przekładają się raczej na olbrzymią mobilizację, żeby coś zrobić i w jakiś sposób przygotować się na najgorsze.
Miejmy nadzieję, że ta zima w tym roku będzie cieplejsza i Ukrainie uda się ją przeżyć bez katastrofy humanitarnej, na którą liczy Władimir Putin. Maciej Zaniewicz, ekspert Forum Energii, bardzo dziękuję.
Dziękuję również.